Jak powiedział klasyk, rozmiar ma znaczenie, także w rekuperacji. To, jak wielkiego bądź małego rekuperatora potrzebujesz, będzie zależne od wielkości Twojego domu. A tak dokładniej od wielkości kubatury każdego z pomieszczeń w Twoim mieszkaniu. Więc żeby dobrać dobrze jednostkę rekuperacyjną, musimy zweryfikować i przyjrzeć się każdemu z Twoich pomieszczeń z osobna. Dobierając rekuperator, warto dopytać inwestorów o ich oczekiwania. Być może mają jakieś mokre hobby, akwarystykę, terrarystykę, hodują węże, może chcą mieć siłownię albo jakąś wielką saunę w łazience. To wszystko wpłynie na dobór ilości powietrza i krotności wymian w pomieszczeniach, zapewniając komfort. I to jedna ze składowych, bo rekuperacja to cały system, ale w tym przypadku mówimy tylko o doborze rekuperatora. Kiedy poznamy już oczekiwania inwestorów i przeznaczenie każdego z pomieszczeń w domu, przychodzi czas na stworzenie bilansu powietrza. Będziemy się wspierali projektem architektonicznym. Tam mamy rzuty i wskazane wszystkie powierzchnie użytkowe każdego z pokoi, łazienek, kuchni. Posłuży nam to do stworzenia kalkulacji ilości powietrza, zarówno na kanale nawiewnym, jak i wywiewnym, bo rekuperacja to zrównoważony strumień powietrza nawiewu i wywiewu w Twoim domu. Do Twojego domu będziemy wtłaczać świeże, oczyszczone i ciepłe powietrze. A jednocześnie będziemy wyciągać powietrze zużyte, wilgotne i niekoniecznie pachnące. Dlatego w budynku masz dwie strefy. Strefę czystą, taką jak pokoje, salony, sypialnie, jadalnie, gabinety, gdzie powietrze oczyszczone będzie wypełniać kubaturę. Tam odpoczywasz, tam sypiasz, tam poczujesz się komfortowo. A jednocześnie będziemy powietrze wyciągać ze strefy brudnej, gdzie mówimy tutaj o pomieszczeniach typu łazienka, garderoba, WC, kuchnia, spiżarnia, wiatrołap. Czyli z wszystkich tych miejsc, w których produkujesz wilgoć, przykre zapachy, no i jednocześnie wyższą temperaturę. Powietrze wyciągane posłuży nam do tego, żeby z niego odzyskać energię, za którą zapłaciłeś. Wyliczamy strumienie powietrza, zarówno dla nawiewu, jak i wywiewu z Twojego domu. Każde z pomieszczeń ma swoją wielkość i każde z pomieszczeń ze względu na swoją funkcję jest określone w normie co do ilości powietrza nawiewanego bądź wywiewanego. Przypomnę, że powietrze świeże wprowadzamy do sypialni, salonu, jadalni, gabinetu. Tam zwykle potrzebna nam jedna krotność wymiany w ciągu godziny. Oczywiście weryfikujemy to, jeśli Twoja rodzina jest liczna, w sypialni śpi dwie lub więcej osób, albo masz szczególne wymagania. Z kolei kuchnia, łazienka, pralnia to zwykle poza normowymi liczbami przyjętymi do określenia bilansu, krotność wymian na poziomie 2 w ciągu godziny, no bo tam produkujesz wilgoć, tam smażysz rybę, tam gotujesz zupę. Czasami zdarza się, że te ilości powietrza będą większe. I tak pomieszczenie po pomieszczeniu Weryfikujemy ilości powietrza zgodnie z normą i przeznaczeniem. Tworzymy bilans. Na końcu wychodzi nam liczba ilości metrów sześciennych powietrza wprowadzanego do Twojego domu i wywiewanego. Te liczby powinny się ze sobą równać. To pierwszy krok do dobrze przygotowanej rekuperacji. Wyliczyliśmy strumienia powietrza dla Twojego domu, zarówno tego nawiewanego, jak i wywiewanego. Ta liczba mówi nam o tym, jakiego rekuperatora poszukujesz. Ale czy do końca? Otóż urządzenie, które będziesz miał dobrane do swojej rekuperacji, najczęściej ma określoną wydajność już w swojej nazwie. Ale to nie wszystko. Charakterystyka pracy urządzenia dla każdego z nich bywa różna i odbiega czasami od tego, co określa nazwa. Dlatego potrzebujesz inżyniera i projektu wentylacji, żeby przekonać się, czy dobrany rekuperator przedmucha prawidłowo Twój dom. Projekt rekuperacji jest ostatecznym potwierdzeniem dobrze dobranego rekuperatora. Dlatego polecam i zachęcam. Nie opieraj się wyłącznie na dostępnych narzędziach do jakichś kalkulacji bilansów powietrza dostępnych w internecie. Skorzystaj z profesjonalnej pomocy i wsparcia inżyniera, bo wyliczenia powietrza, o których dzisiaj mówiliśmy, plus projekt instalacji, jej rozłożenia w Twoim budynku potwierdzi ostatecznie dobór urządzenia. Jeśli myślisz o rekuperacji z nadzieją na komfort w swoim domu, świeże, czyste, przefiltrowane powietrze, brak wilgoci, cichą pracę systemu i jednoczesne korzyści z oszczędności na ogrzewaniu, skorzystaj z pomocy doświadczonego instalatora, który w swoich szeregach posiada inżyniera projektującego systemy wentylacyjne. Niech rekuperacja nie pozostanie jedynie w sferze nadziei, a stanie się realnym faktem.